Czasami w duchowej podróży tak bardzo wznosimy wzrok ku niebu, że zapominamy, co mamy pod stopami. A przecież to właśnie pod naszymi stopami bije puls życia. Energia Ziemi, która każdego dnia wspiera nas, karmi i daje nam stabilność. Czakra Gwiazdy Ziemi to jest niezwykłe centrum energii, które łączy nasze ciało z mądrością planety. To ona sprawia, że możemy nie tylko marzyć, ale też naprawdę doświadczać życia w całej jego pełni. To czakra, która przypomina, że duchowość zaczyna się od ugruntowania. Nie chodzi o to, by unosić się nad ziemią, ale by z miłością na niej stanąć. W pełni obecnym, w pełni świadomym i być może przede wszystkim wdzięcznym. Gdy ta czakra działa w harmonii, czujemy, że mamy oparcie. Nic nas nie przytłacza, nic nas nie popycha do przodu na siłę. Życie staje się płynne, rytmiczne i spokojne. Czujemy, że możemy zaufać. Kiedy energia czakry Gwiazdy Ziemi jest zrównoważona, pojawia się wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa. To stan, w którym przestajesz szukać potwierdzenia swojej wartości, bo wiesz, że jesteś częścią całości. Nie musisz już niczego udowadniać. Wystarczy, że po prostu jesteś. Zaczynasz odczuwać wdzięczność za to, co proste. Zapach deszczu, dotyk ziemi, ciepło słońca. I nagle widzisz, że to wszystko, co cię otacza, ma niesamowicie ogromny sens. A gdy ta czakra zostaje zablokowana, tracimy to połączenie. Pojawia się uczucie zagubienia, niepokoju, oderwania od rzeczywistości, co często możemy zaobserwować w świecie właśnie duchowości. Możemy czuć, że stoimy w miejscu, a mimo to nic wokół nas nie jest stabilne. To moment, w którym dusza nie jest w pełni zakotwiczona w ciele. A przecież w ciele doświadcza. W ciele właśnie uczy się nowych lekcji. Człowiek zaczyna żyć bardziej tak naprawdę w głowie niż w sercu. Analizuje, zamiast otworzyć się na czucie.
Wtedy czakra Gwiazdy Ziemi przypomina nam o potrzebie powrotu, o tym, by zejść z powrotem do ciała, do oddechu, do tych prostych rzeczy, do codzienności. Bo tylko wtedy, gdy stoisz mocno na ziemi, możesz wznieść się ku światłu. Nie można wzrosnąć wysoko, jeśli nie zapuści się korzeni. Dlatego to jest tak niezwykle ważne. Praca z tą czakrą to powrót do natury. Czasem wystarczy po prostu wyjść na zewnątrz, zdjąć buty i poczuć ziemię pod stopami, wilgotność trawy. Wziąć kilka głębokich oddechów, posłuchać ciszy albo dźwięków natury. W tych chwilach ziemia zaczyna nas leczyć. Zabiera napięcie, rozprasza chaos, uspokaja myśli. To właśnie w takich prostych momentach odnajdujemy największe uzdrowienie. Wielu psychologów mówi i podkreśla, że właśnie jeżeli czujesz stres, idź do lasu, wycisz się, poczuj naturę. Pomaga w tym też świadoma obecność w ciele. I to jest niezwykle istotne. Odczuwanie swojego ciała z wdzięcznością, a nie z krytyką. Tak się przyzwyczailiśmy krytykować nasze ciało. Tego za dużo, tego za mało, to mi nie odpowiada, to takie, tamto nie takie. Bo ciało to nie jest przeszkoda w rozwoju. To świątynia, w której duch może właśnie doświadczać tego życia. Kiedy zaczynasz traktować swoje ciało jak sprzymierzeńca, to ta energia czakry Gwiazdy Ziemi otwiera się i zaczyna płynąć. I to jest niesamowite doświadczenie. W pracy w Theta Healing czakra ta jest niesamowicie kluczowa. I już przy samym wejściu w stan theta, przy rozpoczęciu medytacji łączymy się właśnie z energią Matki Ziemi. To ona zakotwicza te wysokie wibracje uzdrowienia i manifestacji. Bo nawet największa duchowa przemiana, ona potrzebuje takiego solidnego fundamentu, by stać się realną. Bez uziemienia nowe wzorce, które wprowadzamy do naszej podświadomości, mogą pozostać tylko i wyłącznie w sferze intencji. Dopiero połączenie z energią Ziemi sprawia, że to wszystko zaczyna się materializować w naszym doświadczeniu. To moment, w którym duch naprawdę schodzi w materię.
Czakra Gwiazdy Ziemi przypomina też o równowadze, o tym, że rozwój duchowy to nie tylko wzrastanie w górę, ale też schodzenie głębiej w siebie. To umiejętność bycia obecnym w każdej tak naprawdę sytuacji, niezależnie od tego, jaka ona jest. Ziemia uczy nas, że niczego nie trzeba i nie wolno przyspieszać. Wszystko ma swój rytm, swoje miejsce i również swój czas. Kiedy jesteśmy połączeni z tą energią, przestajemy bać się życia. Zaczynamy je czuć, a nie tylko analizować. Uczymy się ufać, że każdy krok, nawet jeśli wydaje się niepewny, prowadzi nas dokładnie do miejsca, w którym mamy być. Wtedy naprawdę czujemy, że jesteśmy w domu. Tu, na ziemi. Pamiętaj, i to już na koniec, jak zawsze podkreślam, artykuł, który ukazał się dzisiaj rano, jest tylko takim zasygnalizowaniem tematu czakry Gwiazdy Ziemi. Nie wyczerpuję go w pełni. To taki zarys, który ma cię w pewien sposób zainspirować i pomóc poczuć tą energię w sobie. Jeśli oczywiście chcesz doświadczyć głębiej, przypominam o 11-dniowych warsztatach, które będą już w listopadzie, gdzie będziemy dosyć głęboko właśnie z tymi czakrami wszystkimi, również z czakrą Gwiazdy Ziemi pracować. A dzisiaj zapraszam Cię na medytację, w której poczujesz tą energię w sobie. Ona ukaże się już niedługo na kanale YouTube, na kanale należącym na platformie YouTube, na kanale Phoenix Akademia Transformacji SP i tylko tam zapraszam Cię serdecznie do tego doświadczenia. Kochani, dziękuję za ten wspólny czas. Dziś odkrywaliśmy, że być duchowym to nie znaczy wcale unosić się ponad ziemię, lecz z miłością stać na niej w pełni obecnym i w pełni świadomym. A jutro w kolejnym dniu, już przedostatnim dniu naszej wspólnej podróży ku energiom czakr, czakra Gwiazdy Duszy, również niezwykła czakra. Serdecznie zapraszam, rano ukaże się artykuł, później wieczorem nagranie i medytacja. Jest to niesamowita czakra, która otwiera nas na mądrość, na światło płynące z wyższego ja i również w jutrzejszej medytacji z czakrą Gwiazdy Duszy tego doświadczymy.
Dziękuję, że jesteście. Życzę Wam cudownego wieczoru. Dziękuję za wszystkie lajki, udostępnienia, komentarze, za obserwację mojego kanału na YouTube, w mediach społecznościowych. Dziękuję, kochani. Życzę Wam cudownego wieczoru. Kochajcie się więcej. Do zobaczenia jutro. Pa!